Land Rover Freelander, wymiana pasków osprzętu. Tu jest akurat silnik 2.0D, czyli silnik z BMW. Tutaj akurat Land Rover był łatwowierny i myślał, że dostanie dobry silnik od tej firmy. No a stało się jak się stało. Silniczek ten przysparza troszkę problemów i nawet powiem, że przy wymianie pasków osprzętu jest ogólnie więcej zamieszania niż przy przeciętnych silnikach. Tutaj są dwa paski. Jeden pasek jest na sprężarce klimatyzacji. To jest osobny pasek. Zaraz pokażę. To jest ten krótki 5PK 875 i do osprzętu ogólnie do całej reszty jest 5PK 2030. Pasek od klimatyzacji. Tutaj akurat troszkę się włamałem, żeby nie wyciągać całego pampersa. Tu jest przykręcany napinacz i są dwie śrubki. Jedna kontrująca, druga na takiej fasolce, ma tu regulację. No i nie ma tutaj ogólnie jakiejś możliwości normalnego napinania, jest takie prymitywne. Tu tak akurat ja to tak akurat robię, że tutaj jest taki otworek i tu można dość fajnie. Oczywiście to nie jest specjalnie zrobione przez firmę, przez przypadek im to tak jakoś się zrobiło. I tu można dość tak śrubokrętem sobie napiąć i dokręcić. Natomiast pasek osprzętu, żeby dostać się do tego paska, trzeba odkręcić tą poduszkę całą. I mamy tu takie fatalne, ale jest jakieś dojście. I tu jest napinacz na klucz 24.
Nie wiem, czy tu będzie, o, teraz świecę tutaj na niego. 24 kluczyk. Oczywiście tu nasadowy nie wejdzie. Po płaskim też nic nie zrobimy. Oczkiem, może takim podgiętym da się coś zrobić, ale tak prawidłowo tu powinien być klucz specjalistyczny, coś w stylu 24, bo to może być czasami w jakichś calach, ale chyba nie. I ogólnie taki klucz zwykły, płaski oczko jest za słaby i nie jesteśmy w stanie tego utrzymać jedną ręką, bo wiadomo, drugą ręką trzeba coś nakładać. Także tu powinien być raczej taki przedłużany klucz. No i powodzenia, bo jest to dość skomplikowany tutaj ten schemat nakładania. Jeszcze jak pasek jest taki pozaginany, zapakowany w taki sposób, że jest pozaginany w kilku miejscach, to naprawdę ucieka nam, nie chce nam się układać. Tutaj pokażę schemat mniej więcej, no nie mniej więcej, tylko naprawdę jak powinno być. Schemat tego paska. Możemy sobie włączyć pauzę i tutaj sobie ten rysuneczek wykorzystać przy zakładaniu paska. Tu jest wał, alternator. O, to czymś pokażę, bo tutaj wspomaganie kierownicy, pompa wody. Tu jest rolka, a tu jest napinacz. Dziękuję wszystkim za uwagę i pozdrawiam.